Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Toreent, a dzisiaj sobie spawczę. Haha, dobra, no więc co, dzisiaj rozpoczynam reklamację serwera, aby dostać tu youtubera, tak, dostanę tutaj youtubera, jeśli filmik się spodoba. Tak więc normalnie, what the fuck, jak ktoś to rozwalił. Nice, dzięki. Ja sobie to wsadzę tylko do Ender Chesta. Czekaj, gdzie? Dobra. Mam jakieś książki. Dobra, więc rozpocznę tutaj teraz reklamację serwera. Jeśli tu przejdziemy, to mamy tutaj informację, gdzie mamy aktualna granica mapy, to jest 3000 kratek, komendy gildyjne to ukośnik F, drop ze stone'a, to zaraz wam pokażę. Jak się kamień, dobra, kamień. Widzimy, mamy tutaj wszystkie procenty, możecie sobie zobaczyć właśnie na wydropienie <laughs> jakiegoś itemka. Mamy slime balle, szmaragdy, diamenty, złoto, proch i takie te. Więc widzimy, laga mamy, dobra. Widzimy, mamy tu, jeśli napiszecie SVIP, ukośnik SVIP, to będziecie mieli wszystkie informacje o SVIP-ie. Tutaj macie o VIP-ie, Skype, tutaj macie od admina, znaczy właściciela. Tutaj mamy, jak to napiszecie, a będziecie mieli 9 staków kobla i to napiszecie, to dostaniecie znaczy rudę szmaragdu. I jak klikniecie na tą rudę szmaragdu, to dostaniecie losowy itemek. Dobra, teraz przejdźmy na następny na następny kierunek świata. Tak, więc tutaj mamy stoniarkę, tak, stoniarkę. Jak się robi stoniarkę? Widzimy, mamy dookoła przepalony stone i na środku pistone. Dobra, idziemy teraz na prosto i widzimy, mamy tutaj regulamin, możecie sobie go przeczytać. Widzimy, nie cheatuj, dozwolone mody, o, Optifine, Range Map, tu mamy Forge, shadery i takie to nie reklamy innych tych, to sobie przeczytacie, jak bijecie na ten serwer. Oczywiście będzie IP w opisie, tak. Widzimy, mamy tutaj losowy teleport i możecie się zrespić na właśnie w takich cave'ach. Możecie się zrespić, oczywiście w cave'ach możecie się sobie zrespić. Gdzie mamy tutaj craftingi, ogólnie tam są kowadełka i tutaj mamy itemki na gildię. Tak, czy mamy 32 diamenty, 32 szmaragdy, 32 TNT, 16 sian, bloków sian. Mamy tutaj jeszcze 8 kowadeł, trzeba mieć. Dobra, więc tutaj byliśmy, a tutaj mamy telefon do Boga, tak, nie wchodźcie tu, bo dedniecie. <laughs> Dobra, lecimy tutaj teraz, tutaj. Lecimy tutaj.
Widzimy, tutaj mamy kowadełka i tutaj mamy enchanting na, widzimy, 18 poziom. Ja byłem w Netherze, więc mam tu jakiegoś glowstone czy golden sword, bo mnie atakowały te pigmeny. No więc co? Więc myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. Ja wam, jeśli ktoś zalajkuje, mogę wam coś z tego Ender Chesta dać. Mogę wam dać oczywiście książeczki jakieś enchantowane. I mogę też zrobić rekrutację właśnie do gildii mojej, która się nazywa Gildia. Widzimy gilda, dobra, gilda No Game. Moja gildia się nazywa No Game, więc będzie rekrutacja do tej gildii. Na razie jesteśmy w trzech na tej, widzimy tutaj gildii. No więc co, to już będzie koniec odcinka tej reklamacji serwera. No więc podam IP w opisie, wbijajcie, lajkujcie mój filmik, bo będę miał youtubera, tak. No więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Cześć!